Siemano, jeśli waszym autorytetem nie jest Michael Jackson, to ja się do was nie odzywam.
Juventus. Taki jest stan pod...
Ej, ale to jest dobra ksywa dla ciebie, Biggie. Powinieneś taką ksywę naprawdę mieć, Biggie.
Jak Biggie. Oki, od co Iggy.
To jestem Tupac.
Płyty jak narkotyki.
Ty, jestem Tupac w takim razie.
Nie weź to trzymaj, co? Wsadź to w dupę.
A ty to.
Jezus.
Ej, dalej.
Można pić, jak się ma dziecko, tylko trzeba wstawać rano, to się nazywa odpowiedzialność. Siemanko, dzisiaj kolejny odcinek lumpów. Dzisiaj ubieramy mnie. Czy to się uda? Czy kupimy coś? Czy wyjdziemy tylko z pluszakami? Nie wiem.
Ja też nie wiem.
Yo.
To dzisiaj wy jesteście showmeny.
No dzisiaj ta. Oni są dzisiaj Biggie.
No trzeba.
Biggie. To jest Biggie.
Biggie, Biggie, Biggie.
A ja jestem Tupac, ale... To jest Biggie! Albo nie, czekaj, Piggy.
A to nie tu?
Man, Filthy guy?
To nie tu się trzeba? Gdzie?
Tak, gdzieś chyba tam.
Ale bym się pokręcił na tym. Tylko bym się nie zmieścił tam, jakbyśmy się my, my we dwójkę.
A nie jest, jest otwarte.
Auto. O kurwa, ale dupcia.
Trupsko.
Kurwa! Showman.
O,
Dobra, grałem w tramwajarza. Jakbyście nie wiedzieli, czym jest zabawa w tramwajarza. Gra w tramwajarza polega na tym, że jak macie grupkę znajomych, to już jest pierwszy wymóg, więc niestety y, większość z was nie może grać. Bierzecie grupkę znajomych, wybieracie jednego frajera, któremu zawiązujecie oczy szalikiem, zazwyczaj szalikiem Legii.
Bluzą, czymkolwiek, że nie widział już, już tak nie wiem taki dokładny.
No po prostu. A ty się nie wpierdalaj, co?
Szmatą może też... Zamknij mordę.
Jednemu zasłaniacie oczy, a reszta wchodzi na ten plac zabaw i musi się przed nim ukryć, tamten nie może go złapać.
Jednak nie jedziemy na lumpa, jednak idziemy na zmiana planu.
Zmiana planów. Yy, na lumpeks, który pojechaliśmy, było trochę zbyt yy, tłocznie.
Tak, i ciasno, i by po prostu nie było to tak fajne.
Ciasno mi.
A nam chodzi o wasz komfort.
Dlatego zmieniamy w ogóle koncepcję całego odcinka, ale gorzej nie będzie.
Idziemy na, na, na targ.
Proszę Państwa, jedziemy na targ bożonarodzeniowy w Warszawie.
Nie.
E, może coś tam zjemy, może coś tam tego, tego śmego, teges śmeges.
Pogadamy, poka pokażemy wam.
Pokażę wam, jaka jest rzeczywistość. Jak naprawdę jest na targu.
No właśnie. A w aucie podczas jazdy będzie nam towarzyszył Michael Jackson.
Juventus, Juventus.
Juventus.
Czy, to, czy ten Juventus to w końcu był od Michaela Jacksona? Kto wie? Zapraszamy na rozpinę do auta.
Chodź.
Yo, yo, yo.
Yo, yo, to tak. E, jedziemy do centrum, centrum, centrum.
No i pokażę wam po prostu targ, nie?
I...
Powiem wam, zima. Zima to jest ogólnie tylko fajna, wiecie, kilka dni w roku. O, pa.
Baget. Panie Mim! Panie Mimie! Siema, siema! Yy, pan da ten kubeczek!
Zera, zera.
Zje.
Ludzik! Wzajemnie!
Masz, proszę.
Dziękuję, duża zdrówka.
Kurwa, niechcący usypnąłem trzy dychy w piąteczkach.
Kurwa, ile?
No ale mi, nie, widzisz mima codziennie.
Nie, a to była dziewczyna.
Tak, pan, pan, panie Mimie, panie Mimie.
A. <laughs> No i spoko.
A zamknięć pasy?
No raczej, bo będzie na filmie. A ja!
Reckless driving.
I kurde, kierowca.
O kurwa.
Kurwa, mima spotkaliśmy.
Reakcja na przyspieszenie Mercedesa.
Co jest?
Nie pokazuj, bo cię poślą. O, ale przyspieszy.
Nie no, przecież
Co jest?
O, ale fotel fajnie wgniata.
jest mokro. Ulala, jesteśmy w...
W mojej dzielnicy.
A, bo ty masz przecież egzamin dzisiaj.
Ta, ja na maturach.
Matura to bzdura, pierdol to.
Shoutout. Shoutout dla Kuronia.
No, jako jedyny tu nie masz matury. No, prognoz dobrych.
We mnie no nikt nie wierzył, że to matura za pierwszym razem zdam. Ja sam nawet nie wierzyłem.
No kurwa.
A tu pyk, trzydzieści dwa procent matma.
No i pyk.
Rozjebane.
<laughs>
Rozjebałem maturę, tam nie widać bloku, a ja jestem kurwa w uroku. No, no to bardzo... Jesteś chory przez wiersz.
A, to jest jeszcze taka część.
No, no i to patrz, szerzej.
No.
Zrobimy takie zdjęcia właśnie, jakbyśmy się całowali tutaj, pod jemiołą.
Dobra. No to nie jest jemioła.
A ja gdzie się miała?
Nie ma jemioły.
Cześć, za... Ogólnie to jest mało otwarte tutaj.
No, no.
No ale dobra, jest dopiero która jest godzina?
Człowieku jest.
jedenasta.
Człowieku.
Nie no, ogólnie to... Interesuje mnie y, tylko i wyłącznie grzaniec. Na razie. O, smalczyk?
O, to smalczyk, co tu mamy?
Gdzie on jest?
Pajda ze smalcem.
Pajden ze smalcem.
Co, Szymon, myślisz pajdę ze smalcem?
Ty zjadłbyś? Lubisz?
No, ja uwielbiam bardzo smalec.
Naprawdę?
No. Dobra, no to tak, no to weźmiemy sobie na razie jedną pajdę ze smalcem. Osien nie je, bo Osien nie chce, ale ja sobie z Szymonkiem chętnie zjemy, a później może jakiś grzanie z tego śmego, dobra. Jedną pajdę ze smalcem. Mam nadzieję, że tu z jakimś ogóreckiem.
Dziękuję, w Sandomierzu.
No, z ogóreckiem. Ogórecek musi być, bo bez ogórecka to tak se. A ogóreczka żadnego nie będzie? No, bo jest jeszcze ogóreczka jeszcze, no.
Uciekaj.
No, ale obsługa taka kurwa niemrawa, nie wiadomo o co chodzi.
No oni dopiero się otworzyli.
No ale no to co? Bez ogór... Myślisz, że, myślisz, że mi wciśnie bez ogóra? Chodź. Dobra, idziemy gdzieś w ustronniejsze miejsce i próbujemy.
Ogóreczka tam.
Oj, dał, dał, no, tego ogóreczka. Więc tak, tak wygląda pajda za dwadzieścia złotych monet. Yy, dużo smalcu, od razu widać, nie? Jest dosyć sporo i ogóreczka też jest dosyć sporo.
No.
Dlatego wgryzam się, ale chlebek czuję, nie wiem, czy jest, wiesz, fresh, nie?
Ale lubię takie, takie domowe, wiesz, takie jak sprzedałem, to ja lubię takie. Nie, no nawet nie moje klimaty, ja tego nigdy nie lubiłem.
Smalczyk ja bardzo lubię. A dziwne, bo to jest obrzydliwe, ale lubię.
To nie są moje klimaty, ale to zawsze jak e, z, na imprezę takie rodzinne, jakieś w takich knajpach właśnie, to oni zawsze takie czekadełko podają.
No.
Wszyscy tym się zajadają, po prostu smarują, tego od razu nie ma, ale mnie nie, nie. Jak lubię, jak są te sery i tak dalej, to to kocham, tak. Ja te sery typu takie, wiesz, takie... Takie greckie, takie te bałkańskie, to, to uwielbiam, takie solone i tak dalej, to ja kocham to. Karapa, carpaccio, carpaccio jak to się nazywa, kocham, ale nie, smalcu nie, nie. No to. Ale...
Powiem tak. Kurwa nie siedzi mi, nie? A buła jest taka, wiecie, z wczoraj taka buła, nie? Taka buła jest taka sobie, smalcu nie wiem, ja nie czuję w ogóle smaku tego smalcu.
Co w propsie?
Zobaczysz zaraz jeszcze ty. Ogóreczek. Wezmę sobie takiego. Chyba to nie jest chyba kiszony ogórek. Albo taki bardzo mało kiszony ogórek. Dobra, zamieniamy się i Szymon jeszcze specjalista nam powie, co jest.
I hojny?
Kurwa, jaki zimny.
No zimny, nie? I przez to y, smaku trochę zabiera. Tak mi się wydaje, nie? A ciepło byłoby lepsze.
No można było kupić na ciemno, na, na ciepło, tylko to dziesięć złotych kosztuje.
Serio? Trzy dychy, kurwa, wtedy za pajdę ze smalcem?
No generalnie to spoko, ale...
Nie wiem, ja nie czuję smaku w tym w ogóle.
No trzy dwie dychy wiadomo, że nie. Wiadomo, wiadomo, że nie. Ja po ile taka oliweczka.
Ja lubię te bałkańskie klimaty, takie greckie, bałkańskie, tureckie, lubię to.
Ale ogólnie spoko, no. Takie, jak kupiliśmy, to zjem, nie?
No to zjedz, bo ja nie wiem, czy mam ochotę za bardzo. No to co, jak trzeba się rozgrzać, to trzeba się rozgrzać, tak?
Bym nie dał rady. No jak się trzeba rozgrzać, trzeba się rozgrzać.
Także trzeba rozgrzać, to rozgrzać, nie? Idziemy grzań...
To rozgrzać, a, a, a co inaczej rozgrzewa jak nie grzaniec?
Grzańca. Dzień dobry. Trzy razy grzane wino, tylko... A, to są... To jest odmiar tego małego. No tak, chyba, nie? Trzy razy takie małe grzane wino.
Mhm, tak.
czterdzieści pięć będzie.
No firma.
Piątak pewnie się znajdzie.
Piątak znajdzie się, no. Dzięki.
Robimy testa.
Dawaj.
Będę mógł.
Eee, to jest za małe i to alkohol wyparowywuje jeszcze
No malutkie.
Uuu.
na ciepło.
Tak?
Dobry.
Dobry? Teraz ty.
No i przecież się wypije pół.
Ale już czuję, jak ładnie pachnie. Mm. Ja lubię ogólnie wino.
Zobaczę, no grzaniec to jest, wiecie.
Tak, ja lubię, ja lubię.
Zawsze ten aromat grzańca to jest taki...
Czuć aromat drewna. <laughs> Aha, to jest to co...
Zajebiste.
O,
Mm.
Ale jak się pije, nie, to ten dym <laughs> tak wlatuje,
Tak.
ale chłopie, no jest
wlatuje do nosa.
A.
mocny, nie? A przynajmniej dla mnie.
Lubicie poncz? Właśnie poncz się, ja właśnie poncz robię z grzanego wina.
Nie, nie piłem.
Między innymi jest pyszny.
Ale dwa taki...
Przyprawowy, nie?
Tak, no bo o to chodzi, korzenny. Dlatego robię poncz właśnie z takiego grzanego wina, bo to do poncz musi być, do ponczu musi być właśnie korzenne, korzenne wino, herbata, e, ouzo albo ararak, no kurwa nyżek i cytryna i to jest takie, oh, kocham to. Ja właśnie kocham grzańce, właśnie jak w góry, zawsze jak się jedzie w góry, to grzaniec jest pity i jest pity dużo. Zakopane to mi jest, to dla mnie alkohol to nie jakaś woda czy coś, tylko właśnie grzaniec.
Yy, dodam jeszcze tak, za takie trzy kubeczki zapłaciliśmy czterdzieści pięć złotych, czyli piętnaście złotych za kubeczek. No, chyba sporo, nie?
No wiadomo.
Sporo, dobre, sporo, ale no nie spodziewaliśmy się, że tak będzie tanio, tak?
Powiem tak, zjadłem tego smaczyka i nie wiem, co zjadłem.
To co, myślicie, że jeszcze coś na słodko?
No ja myślę, że do tego marshmallowka, czy tam
Kołacz?
A kołacz już otwarty?
bananka.
Nie, pół godziny jeszcze.
A, to pół godziny fajnie będziemy.
A będziemy na powrocie może.
Dzień dobry. Yy, raz te kuleczki truskaweczkowe.
Ja zapłacę.
Tej mlecznej.
Yy, mleczny.
Dobra, kto pierwszy próbuje?
Pokaż, pokaż, pokaż do kamerki, co tam masz.
Takie cudeńko osiemnaście złotych, to są truskaweczki w mlecznej czekoladzie.
Takie cudeńko. Są truskawki w środku.
No dobra, to mogę próbować pierwszy?
Dawaj, pierwszy, dawaj.
Mmm.
Ja sobie łyknę grzańcika.
Mmm.
A.
Ja lubię takie rzeczy, nie powiem, to nie, nie da się to zjebać, nie?
Tak?
Poka.
A są truskawki w środku. U, to dla mnie wyzwanie, bo ja nie lubię owoców, ale dobra.
Ta, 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 no. Jak można nie lubić owoców?
No nie lubię owoców.
Jak można nie lubić owoców? Czekaj,
Nigdy nie
Oj!
ja ci powiem.
lubiłem.
Jak można kurwa nie lubić owoców? Czekaj. O. Jak można nie lubić owoców?
No, szczerze, to nie dało się tego zepsuć.
Ty, ja nic nie ma, no daję. Jak Joji.
No ale dobre.
No dobre, bo owocki pyszne.
Tylko kwaśne, kwaśne takie.
Pyszne są owocki.
Znaczy nie, nie zależy, ale to jest dobre.
Ja nie wiem, jak można nie lubić owoców?
No nie wiem, nie lub... nigdy nie jadłem. Widziałeś jakieś jedzącego owoce?
Teraz no właśnie, ale to jest takie, nie wiem, nie da się nie lubić truskawek, nie lubić, nie wiem.
Kiedykolwiek w życiu. Nie no, truskawki ja też lubię.
A borówki? No to co, ty nie lubisz jabłek?
Borówki lubię, no. Nie, nie, nie.
A gruszek? Tak? To się nie lubisz typów takich pospolitych, kurwa.
Bananów nie lubię.
Banany są, kurwa, banany są O P.
Weź, ja się mogę z tą pobić o to. Z...
Banany są przepyszne.
Ja właśnie z moją dziewczyną tak się, tak się
Taki jest przekrój.
Banany to jest to trzy owoce na pewno.
kłócimy o to.
Taki jest przekrój.
Nie, obrzydliwe gówno.
Bardzo dobry. No ale to wiadomo, no. Masz słodki owoc, który jest zajebisty i masz czekoladę, która jest zajebista.
Znaczy ogólnie truskawki, nie tak, że owoce lubię, ale truskawki, no tak powiem, że zjedz, zjeść, zjeść zjem, ale to są naprawdę zajebiste. Naprawdę to było dobre. W czekoladzie są super.
On jest dziwny. On jest serio dziwny.
Chcesz w łeb tym?
No to jest serio dziwny gość.
Chcesz w łeb tym różdżką?
Nie, nie. No,
No, więc kolego, ja mam tutaj grzan grzańca.
no szczerze. Powiem tak, podsumowanie. Smalec jest bardzo słaby, nie kupiłbym, boli mnie to dziesięć złotych.
To dycha tylko?
Eee, no nie, dwie dychy, ale na dwóch.
A, mhm, mhm.
Eee, grzaniec. Bardzo dobry, nie boli mnie te piętnaście złotych, aż tak.
No i... I... A te czekoladki też bardzo dobre.
Nie no, czekoladki to jest...
Bardzo dobre, bardzo dobre.
No ale no wiadomo.
Tak, tak. Powiem, że naprawdę ja, jako ten gościu, co nie wpierdala owoców, powiem, mówię wam, że jest naprawdę świetne. To jest świetne.
To mogła być czekolada, wiesz, taka najgorsza, jakaś oszą, oszonek, oszonek
No, takie z...
Ale i tak będzie dobre, nie?
taki. A i tak będzie dobre.
No, ja dobra, to było pyszne, to było pyszne.
Bo czekolada...
Eee, czekaj, dopiję tylko, żeby się nie wylało, jak idę, no nie?
No. No, no, no.
Ale to chwilka tylko. Mm. Nie no, ja kocham wino, ja bardzo lubię wino, ogólnie lubię bardzo wino. I grzańca też bardzo lubię, więc powiem szczerze, że dla mnie to jest po prostu raj. Ja mogę sobie pejsy dorobić, będzie śmieszne nakłaził.
O Boże, o Boże, ja z nim nie chodzę.
O kurde, mocno. Mocno wygląda to. I co z dziewczyną tak chodzisz?
Lachaim, tak.
Serio?
Nie.
<laughs> O, oscypka, kurde, no jeszcze oscypka, nie ma oscypków?
Jest tu.
Jest i było już kilka takich tych.
Za siedem zeta. Mały.
Ja bardzo lubię oscypki na przykład.
Co robimy z oscypkiem? Co, oscypka byśmy nie spróbowali?
Może no spróbować możemy.
Nie spróbowali, nie?
Spróbować, nie powiem.
A nie, to pani jeszcze nie jest, to pani nie grzeje jeszcze.
Słucham?
To pani jeszcze nie grzeje. Ale nie, no jeszcze nie ma wstawionych, to będziemy czekać jeszcze.
Kołacze czy kurtosze? Bo ja szczerze pierwszy raz y, widzę dopiero, żeby ktoś mówił na kołacz kurtosz.
Ja też. Nie, nie. Nie no, w górach to widziałem, dlatego mi się to myliło. Myślałem, nie wiedziałem, które to jest które. A te kołacze prawdziwe to tak sprzedają zawsze pod jakimiś galeriami, jakimś ok Okęciu są.
Przecież nawet jest... Ej, go przerwij.
Co?
A nie, to jest ten. <laughs> Dobra, ja myślałem, że to jest ziomek, co stoi.
Co to jest? Z winkiem?
No i zinki, no co?
Winkiem!
Dawaj, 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 dawaj. Psy to czy ty?
No jest taki przytuł, tak wiesz, takiego...
Ciekawe gdzie... No i tak, no. Takie są klimaty warszawskie. Eee, nie wiem, na razie wydaje się, że wydaliśmy w chuj kasy, nic nie zjedliśmy. <laughs> Generalnie.
No trochę tak.
Generalnie
Generalnie, każde zdanie, generalnie.
klimat fajny, ale żarcie, oprócz wina oczywiście, pozostawia wiele do życzenia.
No nie no, jeszcze były kuleczki truskawkowe.
A no to one były dobre. Dobra, to nieważne, to żarcie pół na pół.
Chcieliśmy jeszcze na koniec jeść kołacza, ale jeszcze się pan nie rozłożył niestety.
No właśnie, ale kołacz to jest esencja.
Szczerze, dla mnie... Dla mnie trochę zawód.
Siemano, mieliśmy jeszcze na koniec, y, nagraliśmy test y, kebaba z chata wariata, ale niestety usunęło nam, no rozwaliło nam się audio i niestety filmik kończy się w takim słabym momencie. No ale nic z tym nie zrobimy, tak? Y, dzięki za oglądanie. Pamiętajcie, odcinki co środę. Turbo zabawa, pozdro.